Siemka, ostatni rzut oka na akwarium w tym wydaniu. Biorę się za restart. Sorki za refleksję, ale już mi się nie chciało zasłaniać tutaj okien. Tak wszystko wygląda. To w ogóle jest moja lampka 5-watowa, ta LEDowa, która tutaj była, się zepsuła. Będę robił nową, postaram się coś też z tego nakręcić, jakbyście byli zainteresowani. Tak wygląda zbiornik. No i co, biorę się do roboty. Dzisiaj na pewno nie skończę. Do zobaczenia. Więc wyszło to mniej więcej coś takiego. Nie filmowałem, jak spuszczałem wodę z akwarium, bo to nic ciekawego. Wyciąć te szyby tutaj to był największy problem. Ciężko było przeciąć nożem, bo szyby było bardzo blisko, nie można było pomiędzy szyby wcisnąć nożyka, żeby przeciąć silikon, ale jakoś się udało, trochę się z tym namęczyłem. Zbiornik jest o niebo większy. No i tak. Tak prezentuje się całość. Wody jest około 12 cm. Jeszcze się nie wyklarowała. Z góry mamy coś takiego. Tu jeszcze będzie substrat aktywny, łącznie na tych gąbkach wszędzie. I tu posadzę jakieś roślinki, które będą wychodziły ponad powierzchnię wody. Tutaj przyjdą jeszcze ta rotala, co mi została. Wsadzę jednego lotosika tutaj, zobaczymy, jak będzie sobie radził. Tam jeszcze z prawej strony dorzucę w ogóle dwie kryptokoryny znalazłem, które tutaj pójdą naprzód. Nie wiedziałem nawet, że mam. Tu jeszcze mam kabombę, też dołożę. Niech sobie rośnie, zobaczymy, co z tego będzie. No i w kamieniu oczywiście anubiasy. Mam na dole w zbiorniku Petit Nana. Tutaj pójdzie. Trochę trzeba czasu, zobaczymy, jak to będzie wszystko szło. Może się pokuszę i puszczę tutaj dwutlenek węgla, żeby to troszkę przyspieszyć. Widzimy się za chwilkę, jak wsadzę rośliny. Dobra, na razie tyle mamy.
Zobaczymy, co z tego będzie. No, dużo czasu trzeba, aby zaczęło jakoś wyglądać. Rura oczywiście tak nie będzie. Muszę kupić trójnik, zrobię dwa wyloty. Dzięki wielkie, do usłyszenia.